No. Kurde, pod pokładem był, ale chyba nas nie widział.
Nie ma opcji. Ej, to mam zastrzelić w razie czego, jakby ktoś tu wchodził?
Słucham?
Mam strzelać do kogoś, kto by tu wchodził?
Ta, ta, no tu nas... Chociaż... Weź spróbuj poprawić się, wejdź we, wejdź w skrzynię.
Mówisz?
No, najpierw przetestujemy reakcję na tą skrzynię, jak ktoś tu wejdzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Stań tak jak ja, o. Przodem? Nie, nie, nie. Bokiem, bokiem musisz. O dziewięćdziesiąt stopni w lewo.
Czekaj. Nie. Tak?
No i do prawej na maksa. No, może być. Podnosi kotwicę. Git, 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 no, sen. Jest okej. No dawaj jeszcze trochę do tyłu, popraw, trochę do tyłu, trochę do tyłu, trochę do tyłu. Okej. Idealnie.
Myk.
Tutaj maszt na brygu jest jeszcze wyżej, jak ja na slupie nie słyszałem.
Właśnie.
A tam bandera jest w ogóle chyba. Płynie. Nie wylewa, nie? Żagle rozstawił. Ciekawe co z naszym slupem, ale powinien tam gdzieś płynąć. O, widzę go, widać slup chyba tam. Chyba to on. No, to nasz slup. Eee, widzisz do prawej trochę? Jak masz, jak patrzysz, jak patrzysz na dziób, dobra, spójrz dziób statku i tak obróć o sto, sto, sto pięćdziesiąt stopni.
Czekaj.
sto siedemdziesiąt pięć w lewo.
A w lewo. To będzie gdzieś tu.
Widzisz w oddali slup?
Niezbyt.
Tam gdzie jest fort szkieletów, trochę na lewo od fortu szkieletów. Taki slup jest w oddali.
A, no, no, no. <laughs>
O, spłynie nasz. No chyba nie wie wciąż.
W lewo.
O, widzę go, zobacz, stoi tam. Kupiec. Stoi kupca, widzę.
Na drzewie czy gdzie?
Przy kole sterowym akurat mam taki kąt. No i wylewa.
Czy to jest super ten
<laughs> On się chyba zatrzymał, bo nie wie co się dzieje. Nie wiem, co robimy? Tak siedzimy?
Można. Tylko nasz ogarnął.
Ogólnie widzisz ten galeon? Trochę do prawej. Jak patrzysz Fort Szkieletów, tak sześćdziesiąt stopni w prawo. To chyba jest galeon. Czekaj, on nie powinien mnie zobaczyć. Kurwa, nie to.
No teraz co?
Tak, to jest galeon. Ej, dobra, zatapiamy go i płyniemy na galeon.
Chcesz? <laughs> Nie, to nie wyjdzie. To nam się udało, bo byli na przystani i... Po prostu to byli na przystani, więc nie patrzyli.
Ech. Może ja wrócę? Nie, dobra, zatapiamy ten statek.
Dobra.
Dobra, akcja. Czekaj.
Co robisz?
Podnoszę, mówię, że mam tą skrzynię. W, y, kwestie dialogowe, schodzimy na dół i za, i za ten. I zabijamy go.
Tak? <laughs>
Dawaj, jazda. Ma mało H P. Dawaj go.
Ty czy on?
O, no, no.
Dobra, bierzemy deski i kule. Wszystko bierzemy.
O, skrzynkę owoców ma. Dobra. Dobra.
<laughs> Stali nie wiem.
<laughs> Dalej nie da.
I skrzynię bierzemy.
Ej, dobra, ja wrócę już na ten, na statek. A ty tu zostań.
<laughs> Why? E, dobra, ja zabiorę sam, zabieram stąd skrzynię, okej? Z, z Becieniego. Ty zostawić tutaj.
Ta, ta, na dół, na dół, na dół chodź. Już. Ja tu czekam, bo on zaraz wróci syreną.
Okej.
Czy on płynie w pław?
To drabinek.
Nie wiem. A, przy Shipwreck Bayu jesteśmy, dobra. Dawaj.
<laughs> Zatopił.
Dobra, ee, ja wrócę tutaj, co? A ty zostań. Wezmę slupa i przypłynę. I płyniemy na ten galeon teraz.
<laughs>
Zajebiste.